Witam serdecznie. W tym odcinku opowiem o mojej przygodzie z talarami, a także pokażę Państwu dużą i efektowną monetę typu talarowego, polsko-saską monetę, o czym świadczy napis R. Pol, czyli Królewicz Polski. Z wyglądu ten władca przypomina nam Augusta III Sasa, ale nie jest to ten władca, a jest jego syn. I zaraz ja Państwu opowiem. Większość z Was takich monet nie spotkało jeszcze, nawet nie wiedziało, że istnieją takie talary, ale istnieją i to bardzo piękne monety. Istnieje w ogóle 5 odmian takich talarów i ja zaraz w tym odcinku Państwu opowiem o tej monecie więcej. Także chciałem kilka słów powiedzieć o mojej przygodzie z talarami, jak to wszystko się zaczęło, a zaczęło się to w latach 90., kiedy jako dziecko oglądałem miejscową taką gazetę, czytałem miejscową gazetę i tam 2 razy w tygodniu był artykuł poświęcony numizmatyce. Później było tylko raz w tygodniu. No i jako dziecko ja w tamtym czasie miałem kilka monet austriackich i zachwycili mnie te artykuły w tej gazecie. Głównie tam pisano o talarach austriackich, a także talarach saskich. I ja z wielkim zainteresowaniem czytałem każdy artykuł. No i powiem tak, że ja nie miałem kasy, żeby kupować te gazety. Kiedyś gdzieś tam babcia kupi taką gazetę, raz tata kupi taką gazetę, a raz ja pójdę do kiosku i tam pani już wiedziała, że ja tam przychodzę raz w tygodniu i sprawdzam, jakie tam artykuły w tych gazetach. No i po prostu stałem obok okienka i szukałem tego artykułu o tych monetach. Jak był artykuł, to kupowałem taką gazetę. Kosztowała tam grosze w tamtym czasie, ale dla mnie to były moje takie dobowe oszczędności poświęcone na jedzenie. No to w tamtym czasie, jak była gazeta z artykułem o monetach, to ja już byłem bez jedzenia w szkole. No i taka pasja była. Później po 2000 roku już jakoś zapomniałem o tych talarach, było nie do tego. No i teraz ponownie wróciłem do zbierania monet typu talarowego. I jak wiecie Państwo, od kilku miesięcy zbieram talary, głównie talary, bo bardzo mi się podobają te monety, bardzo efektowne, duże i fajne Fajne pozycje dla lokowania swoich pieniędzy, żeby wartość pieniądza przetrwała w czasie. Tuż coś to za moneta taka? Jest to moneta syna króla Polski Augusta III Sasa. Portret prawie identyczny do Augusta III Sasa. Jak wiecie Państwo, kto tam zbiera te monety, to bardzo, bardzo podobny portret władcy. Fryderyk Krystian Leopold Wettin był ojcem także Fryderyka Augusta, który był królem Saksonii i władcą Księstwa Warszawskiego. Dość krótki okres rządów tego władcy, od 5 października Fryderyk Krystian rządził 1763 roku po 17 grudnia 1763 roku. No i akurat ta moneta została wybita w ciągu tych prawie 45 dni rządów. I <clears throat> zostało wybito sporo tych monet, bo nikt nie wiedział, że ten władca zachoruje na czarną ospę i bezpowrotnie odejdzie z tego świata. No i wybito sporą ilość takich monet. Nie są to aż jakieś tam super rzadkie talary, ale jedne z najtańszych talarów, które możemy zaliczyć do monet z Polską związanych, a może nawet i polskich talarów. Drugie miejsce to zajmują talary jego syna Fryderyka Augusta, Księstwa Warszawskiego. No i trzecie miejsce cenowo zajmują talary Stanisława Augusta Poniatowskiego. Te talary stosunkowo najtańsze, tylko że w przepięknych, idealnych stanach te talary potrafią kosztować nawet 2000 euro na przykład. Można za takie monety tyle dostać. Ta moneta, którą kupiłem, jest w stanie, no tak oceniam, na 2, ta strona na 2 plus rewers. Tutaj nieco takie wytarte detale tej zbroi władcy, ale w ogóle bardzo ładna prezentacja i piękna patyna.
Na awersie my widzimy portret popiersie Fryderyka Krystiana w zbroi, pod nim ligatura ST i jest to dość taka rzadko spotykana ligatura. Ja zaraz za chwilę Państwu opowiem o pięciu odmianach tych talarów i to jest jedna z tych odmian. Ligatura ST to prawdopodobnie oznacza tego, kto wykonał ten portret. Styler był taki mistrz w wykonaniu portretów, znany także dla monet, dla zbieraczy monet Stanisława Augusta Poniatowskiego. Też Styler tam wykonał portret na trojaku typu zbrojarz. Może na pewno kiedyś nagrywałem film z trojakiem typu zbrojarz i tam był ten portret typu Stylera. No i napis w otoku: D.G. Fried Christ Pr R Pol and L Dux Sax. To skrót napisowy, który brzmi tak: Dei Gratia Fridericus Christianus Princeps Regius Polonia and Lithuania Dux Saxonia. I to można przetłumaczyć tak: z Bożej łaski Fryderyk Chrystian, królewicz Polski i Litwy, książę Saksonii. No, czyli wiecie Państwo, że już to moneta dość solidna, tak, jak obejmuje sporą ilość terenów i państw w tamtym czasie. Rewers. Pod koroną tarcza z herbami polskimi i litewskimi i saskimi. Pod tarczą inicjały F, W, O i F. F, W, O i F. I dołem lukiem napis X ein Fein Mark, czyli ten napis oznacza, że 10 sztuk z czystej marki, z czystej grzywny, czyli 10 talarów z czystej grzywny można było wybić takiej monety. Wokoło także napis Iul Cl Mont A and W S R I Archim Elektor 1763 rok. Ten napis to skrót napisowy i ten napis brzmi następująco.
Juliciae, Cliviae, Montium, Angariae, Westphaliae, Sacri, Romani, Imperii, Archimarshallus and Elector. I można przetłumaczyć tak. Julich, Klew, Bergu, Engemu i Westfalii, Świętego Rzymskiego Cesarstwa, arcymarszałek i elektor. Czyli pełna tytulatura tego władcy jest podana w tej monecie. Waga takiej monety katalogowa 28 gramów, tejże monety 27,9 grama, prawie idealna moneta. Średnica monety około 42 mm, mojejże monety średnica na takim urządzeniu pomiarowym wskazuje, że 41,8, co jest w granicach normy dla chińskiego sprzętu, który jest bardzo przydatny dla kolekcjonerów i polecam każdemu zakupić taki device, bo jest to niezbędne w czasach dzisiejszych. Jest to moneta wykonana ze srebra, oczywiście ze srebra, i różne katalogi podają różne stopy srebra. I jedne podają, że to 889 próba srebra, inne, że 833 próba, ale między innym jest to moneta z dobrego srebra wybita. Jest ta moneta wybita w Dreznie. Także takie monety wybijano w Lipsku. Mówią, że w Lipsku troszeczkę rzadsze te monety wybijano, no ale mniejsza z tym, są to monety dość takie rzadkie w takich, no mniej więcej w takich stanach dość rzadkie, a w idealnych stanach prawie niespotykane w sprzedaży. Znaleźć monetę w stanie tam MS 62 czy 63 to graniczy z cudem i te monety kosztują bardzo sporo. Także kilka słów chciałem powiedzieć o tym monogramie FWOF. To oznacza Fryderyk Wilhelm Feral, mincmistrz mennicy drezdeńskiej w tamtych czasach. Czyli tutaj oznaczenie mincmistrza mennicy drezdeńskiej. O, i tak, jeszcze istnieje 5 odmian talarów Fryderyka Krystiana i pierwsza z tych odmian tutaj F, W, O, F, a pod portretem literka S.
zamiast ligatury ST. To jedna odmiana. Druga odmiana to taka jak ja mam, F, W, O, F i ligatura ST, która przypomina, kto zna cyrylicę, przypomina literkę Ja bardziej. Jest to ligatura ST. W moim, ja tak przeszukałem archiwa internetowych, sprzedaż takich monet, dość rzadka pozycja. Moim zdaniem jedna z najrzadszych z tych pozycji talarowych Fryderyka Krystiana. Kolejna odmiana z literami EDC. Tutaj EDC. EDC to oznaczają też mincmistrza Ernesta Dietricha Krolla, zarządcy mennicy w Lipsku w latach 1753-1763 oraz mennicy w Dreźnie w latach 1764-1776. O, i tak, no i na tej stronie, tam gdzie EDC, pod portretem literka S. Także istnieje talar z literkami EDC na rewersie, a także literką P pod ramieniem księdza. Także istnieje taka odmiana z napisem IFOF na rewersie i literką S na ramieniu księdza. Czyli jak widzicie Państwo, trzy odmiany na awersie z literką S, jedna odmiana z literką ST i jedna odmiana na ramieniu z literką P. No, w moim odczuciu dość rzadkie monety, no i prawie każda zasługuje na uwagę kolekcjonerza, na uwagę numizmatyka i warte takie monety do miejsca w najpiękniejszych zbiorach. Kto ma taką możliwość, to polecam kupowanie podobnych monet, bo moim zdaniem to jedne z nielicznych talarów, które jeszcze można nabyć w stosunkowo dobrych cenach. Zobaczcie sobie jeszcze na chwileczkę rant tej monety, taki wieniec, podobny na monetach austriackich. Też taki wieniec jest. Zaraz pokażę Państwu tego krajcara na przykład, ale tutaj nie widać tak dobrze. Takie podobne wience stosowano na krajcarach austriackich i tutaj widać, że zapożyczono tak ze względów terytorialnych, zapożyczono bardzo estetyczne wykonanie takiego rewersu na tej monecie.
Także tyle na dzisiaj. Do zobaczenia w następnych odcinkach na Skarbcu Króla. Wszystkim życzę radosnych i pogodnych świąt wielkanocnych, dużo zdrówka, przemyślanych i udanych zakupów numizmatycznych. Do zobaczenia.